Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim już odcinku z Urfa. W tym odcinku będziemy sobie grać Kassadinem, jako że grałem tą postacią i już w sumie no naprawdę jest mocna, ale to po jakimś czasie i dziwi mnie, że akurat nią rzadko kiedy grają, tak szczerze. Ale generalnie na początku nie będzie żadnego szału, bo Kassadin jest postacią, która na początku nie będzie aż tak dobra, ale po jakimś czasie już choćby i na szóstce będzie jako tako, a jak już w ogóle będę miał 16 level, to będzie napierdzielać i to ostro. Nie dopierdzielę go, no. On miał o tyle dobrze, że miał co chwilę Q, ale nie samym Q mnie zabił, a głównie przez swoją pasywę, więc Lucian też jest dosyć dobry tutaj. Chociaż później nie jest aż taki, mi się wydaje, dobry. On może spamować i tak dalej, ale oprócz tego za dużo nie robi. No przynajmniej lepiej się zaczęło niż tym Malphitem, bo tym Malphitem nie tyle, że ja słabo gram, może słabo gram, nie wiem w sumie, ale taka giera była po prostu, a ja Malphitem nie grałem w ogóle. Po pierwsze dawno, dawno to jest określenie takie, że powiedziałbym, no raczej błędne, bo grałem nim naprawdę bardzo dawno, jak była Odyseja. Wtedy grałem nim, ale to jeszcze była w ogóle gra na te PvE, więc... A tak to nie gram nim w ogóle na tych zwykłych gierach. Może kiedyś zacznę czy coś, ale na razie mnie jakoś nie ciągnie. Nie pamiętam, kiedy była Odyseja, to było z rok temu, może więcej? No i może na Aramie kiedyś miałem, ale nie pamiętam. Jeszcze dwójki nie ma. To w ogóle Q będzie później mega dobre. Dziwi mnie, że on wziął pierwsze w sumie. Nie było lepszego czego, że nie miał czego lepiej wziąć. Serio on ma E pierwsze? Ja myślałem, że on ma Q pierwsze. No dawaj, dawaj, podskoczył. A, on już ma dwójkę. Czyli on mnie napierdzielał z E, a ja nie zauważyłem. No to mniejsza. Ciekawe, czy to jest AP Lucian. Bo AP Lucian też jest dosyć mocny z tego, co widziałem. Dobra, ale szóstka będzie. To będzie wtedy się działo lepiej. Dobra, ale on raczej zabije na 100%. Chyba że nie? Nie wiem. Co my składać na niego? O, składamy też. Żeby trochę żyć, trochę jednak zabijać. Mogę mieć przypał. Ale mogę mieć też nie mieć przypału.
Albo mogę mieć przypał. I to dosyć spory. Do tej szóstki dotrwać to będzie, ja pierdzielę. Ciężko fest. Nie, nie rzuciłem Q. Ja pierdzielę. Nie da się skastować, ten Lucian za szybko bije. Ale teraz o dziwo widzę inne postacie w grze. Poppy na przykład nie widziałem, znaczy Luciana widziałem i to dość często, ale Shaco też czasami, Yasuo rzadko kiedy, Qiyanę też rzadko. A, w naszym teamie też jest Lucian. Veigara rzadko też widziałem i w sumie Wladimira też. Jak ją tylko zobaczę. Dobra, leż. Nie będę się bawił. A dobrze w sumie robiła, bo ja generalnie musiałem ją namierzyć, żeby rzucić Q i zautoatakować z W. Więc no... Ukrywając się, dawała tylko tyle, że mogłem ją na chwilę trafić. Przez chwilę mogłem ją tylko trafić. Dobra, już się cofnę. Albo pójdę tutaj, bo ona na pewno będzie mnie chciała dobić. No ale Qiyana też jest tu dość dobra. Grałem raz i też się rzeczywiście fajnie gra. Tą szóstkę chcę przeboleć do tej szóstki, proszę. Ja chcę tylko szóstkę. I wtedy do Luciana na przykład tylko się mignę teleportem i tyle. Ile on mi już bije, to to jest żart po prostu. Znaczy żart. No on bije dość sporo. Ma itemy jakieś tam, ja już mam dętkę. Myślałem, że będzie spierdzielał, no ale... Ja tylko szóstkę czekam, nie? Tylko szóstka i będziemy się bawić. Musiałem jej dać Ignite'a, żeby być pewnym, że ją zabiję, bo ona znowu by się bawiła w to chowanie się w tym pierdzielonym krzaku. Dobra, cofam się, kupuję Morello, kupię może buty i zabawę możemy zacząć chyba. Jak już będę miał 16 level, to już wtedy dopiero będzie napierdzielana, ale teraz zobaczymy, jak będzie. No mnie dosyć ciekawie, jak na przykład ten zejdzie.
Najgorsze jest to, że ona bije AD. I on też bije AD, więc ja mam taką średnią sytuację. No, napierdziela AD, a nie bije. Dobrze zagrał z tym flashem. Ale najgorsze jest to, że ja nie gram tych urfów. Grałem urfy może ostatnio, nie wiem, 4 dni temu. I przez to... No, mam dętkę. Kuźwa, no. Typy napierdzielają te urfy, kuźwa, dzień w dzień. Przez co... No widzicie, jak ten... Jestem 100% pewien, że ten Lucian napierdzielał, nie wiem, z 60 gierek. I oni napierdzielają i oni wiedzą co, kiedy, jak. A ja nie jestem aż tak bardzo przyzwyczajony, tym bardziej, że grałem dzisiaj dosyć sporo flexów. Nie wiem, z 8. Przez co jestem bardziej taki nastawiony na taką mniej dynamiczną rozgrywkę. Ale może się powoli wczuję i wejdziemy. Czemu ja mam takich najgorszych na linii zawsze? Lucian Qiyana, no lepszy jest Yasuo, lepsza jest Poppy. Lepszy jest nawet ten Shaco już.
They're calling you over, my head on your shoulder. Familiar faces prolong the embraces. We were always ones for the breakaway, but we're nearing
Ja mogę się jedynie cofnąć chyba teraz. Albo coś zrobić mógłbym? No tak, powątpiewam. Ale chciałbym sobie nazbierać na drugą różdżkę tego Large Roda, żeby się sobie kupić po powrocie. Będzie mi potrzebne jeszcze 100 golda, więc musimy kogoś zapierdzielić chyba. Tak jak mówiłem, to jest dobry one shot już powoli. Dobra, ja się cofnę. Dobra, przynajmniej zabity. Także nie jest aż tak źle. Ile mi trzeba? Dobra, nawet nie, bo myślałem, żeby poczekać, bo myślałem, że Rabadon kosztuje z 3200 czy coś takiego, ale jednak nie. No taki Jana dobrze gra. Dość dobrze. Się kitra tu na 100%.
A jak idealnie mignąłem, że się tepnąłem, a ona rzuciła. Na wyczucie to było. Jej w sumie ult jest dosyć mocny teraz. Bo no, ona rzeczywiście napierdziela tym ultem. I to porządnie. A jeszcze ma go tak często. A takie tam Q rzucone. A jak będę miał 11, to co będę miał Q co 2 sekundy, później będę miał Q co... Widzieliście ten damage? Z samego Q mi... Znaczy Q, z ulta wyrąbała 1000 z tego co widziałem. Czy nie, nie wiem. Naraz mi tak jakby mignęło, że 1000. Migło, mignęło. Nie wiem w sumie jak jest poprawnie. Chyba mignęło? Mignąć. Mignęło. Nie wiem w sumie. Mniejsza o to. Teraz trzeba złożyć co? Moc umiejętności. Robimy praktycznie to samo co w sumie na Malphite'a. Z tym, że teraz nie będę składał Zoni, bo wtedy nie użyłem jej ani razu. To mi niepotrzebne raczej. No co to zrobimy w sumie, żeby mieć damage. Takie tam mam trochę przerąbane. Weź spierdzielaj z tym. Essa. Gonił mnie, gonił mnie i kto go zabił, ja go zabiłem. W sumie dzięki pomocy, no ale mniejsze już o to. Nasz Rengar idzie, dobra.
Took my life and gave it back. It's yours to
I co 2 sekundy i jak będzie 16, to będzie gitara. A oni sobie wzięli tego smoka. Ale nic straconego. Co to było? Bo ja się tak przywidziałem. Przywidziało mi się, znaczy chyba trochę. Tak. To były chyba dwa autoataki, które pierdzielnęły krytycznie. I miałem całe HP. Może teraz w slow motion tą pierdzielnę, jak dam radę, jak nie zapomnę, ale nie wiem.
No fajnie się bawię na tym urfie, ale ja dlatego też już pamiętam, czemu nie grałem aż tak urfa, bo idzie się bardzo łatwo zdenerwować, jeszcze tym bardziej w moim przypadku, że ja się bardzo lubię denerwować. Znaczy bardzo lubię. Ja akurat się denerwuję dosyć często w takich momentach. Jeszcze im bardziej absurdalne jest to, jak umrę, to o, tym bardziej. Dobra, to w Luciana tylko idzie one shot teraz, można tak go zabić, bo inaczej to się nie będzie dało. A to by było w sumie dosyć dobre, bo leczy za 15 wartości zabranych obrażeń. To zawsze coś. I będę mógł pierdzielnąć takiego Luciana, jak będzie uciekał. No, no, to nie jest głupie, to nie jest głupie. Dobra, polecę po prostu. No, już raczej nie dogonię go. Tak szczerze nie wiem, czemu on używa tego ulta, jak o wiele lepiej ma, jeżeli używa po prostu sobie skilli i nawet pasywa jest lepsza od jego ulta, tak szczerze. No, dlatego mówię, że to jest dosyć mocne. <laughs> Szesnastkę mi trzeba, szesnastkę. Dawajcie te miniony. I puszujemy, dawaj, dawaj. To jest nawet nietyknięte, więc trzeba to spuszować. Myk, myk. Na parę autoataków. No i tyle. <laughs> Ja nawet nie widzę, jak mi HP schodzi, to jest jakiś żart. To jest tak głupie. Ja myślałem, że Lucian pod AP jest popierdzielony i głupi, jak nie wiem. Bo jak widziałem nieraz, jak on z tego W, które miał co 2 sekundy, wypierdzielał 1200 normalnie typom, to sobie myślę, aha, fajnie. No, ale jednak się myliłem, jest jeszcze gorsza wersja Luciana, jest. I da się zrobić, da.
Ale 16 level i będziemy w sobie wtedy latać już na tym ulcie, jak tylko chcę. Myk. Myk, myk. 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 Myk, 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 myk. No przynajmniej zabity Lucjan, tyle mi pasuje. Jak ja mu nie dam okazji, żeby mi wpierdzielić choćby i to jedno, znaczy dwa autoataki w teorii, jeden z pasywki, to mogę w sumie go zone-shotować, wtedy zabić i przeżyć, nie? To też nie jest takie niemożliwe. I może teraz sobie złożymy i będzie już końcówa. No ta sobie złożyła to, będę musiał ją one-shotować tym. Najbardziej mnie irytuje to, że nie mogę przeważnie sobie tak pobawić się, że nie wiem, walka, żeby trwała jakieś, nie wiem, 10 sekund, 15, nie? To na 10 sekund to jest za dużo, bo taki Lucian na przykład mnie rozpierdziela od razu. Więc to jest akurat tak irytujące trochę. No ale takie już są urfa te zalety, znaczy zalety, urok. Czy bym zaletą to nazwał, wątpię. No albo co chwilę mieć fira na łbie i jeszcze dostawać damage, przez co nic się nie pobawi. No ale dlatego też jak dla mnie nie jest aż tak źle, że ten urf tak naprawdę idzie nie w zapomnienie, tylko po prostu no, jest trybem okresowym, że nie ma na zawsze go, bo większość graczy gra tego urfa, a jakoś tak inaczej jest wrócić rzeczywiście do tego urfa, bo jakbym grał w niego, ale i bym się irytował, później bym nie grał, więc generalnie wraca taki urf, to można sobie zagrać. Też nie ma typów wtedy, którzy jakoś tak napierdzielają w tego urfa, więc nawet ci, co najbardziej zagorzali fani urfa, którzy grają no, bardzo dużo, to wtedy muszą sobie, no nic się nie da zrobić na tego Lucjana. Popierdzielony typ. Popierdzielony, popierdzielony, popierdzielony. I to w ogóle ten zamysł tego buildu, jak się składa pod Infinity, to popierdzielony jest. No to tyle by było na ten odcinek chyba, nie? No już raczej już nie pogram. No, szkoda, że nie pokażę tego potencjału pełnego Kassadina, no ale ludzie już za dobrze grają, znaczy za dobrze. Nie grają dobrze, a grają zbyt OP postaciami cały czas, więc... Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym, zaraz będę nagrywał kolejny z Urfa, więc no będą nowe postacie i tak dalej, więc jeszcze parę odcinków raczej wleci. Także jeżeli się spodobało, możecie zostawić subskrypcję, łapkę, jakiś tam komentarz. Do zobaczenia, cześć!